Cześć, witam na kanale Euro Ant. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak zacząć hodowlę mrówek i nie popełnić podstawowych błędów, ten film jest właśnie dla Ciebie. Hodowla mrówek to nie tylko ciekawe hobby, ale też świetny sposób na obserwowanie natury z bardzo bliska. Mrówki nie wymagają codziennej opieki, są ciche, bezwonne i niesamowicie zorganizowane. To idealne zwierzęta zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Na początek nie wybieraj trudnych ani egzotycznych gatunków. Najlepsze mrówki na początek, moim zdaniem, to na przykład Lasius niger, Formica fusca, okazjonalnie może to być Messor barbarus. Są odporne i łatwe w hodowli i dobrze znoszą błędy początkujących. Najlepiej zacząć od samotnej królowej lub maksymalnie z kilkoma robotnicami, a nie od dużej kolonii, ponieważ najlepiej nauczyć się wszystkiego od podstaw. Królową możesz zdobyć na dwa sposoby. Złapać ją samodzielnie po locie godowym, które odbywają się zazwyczaj w wakacje, zależnie od gatunku, lub kupić od prywatnego hodowcy lub z jakiegoś sklepu internetowego. Osobiście pierwsze mrówki polecam zakupić w jakimś sklepie internetowym, a nie na O L X-ie, ponieważ ktoś może was zrobić w bambuko, jeżeli nie znacie się na mrówkach, natomiast to tylko moja opinia. Pamiętaj także, żeby nigdy nie niszczyć mrowisk, bo to i tak nic z tego nie będzie, plus niszczycie całą pracę mrówek. Na sam początek nie potrzebujesz drogiego formikarium. Najlepszym domem dla samotnej królowej lub młodej kolonii jest zwykła probówka. Potrzebujesz probówki, trochę wody oraz watę. W probówce królowa czuje się bezpiecznie i ma idealnie warunki do założenia kolonii. Wiem, że pierwsze mrówki to duża ekscytacja, ale zaglądaj do królowej maks raz w tygodniu, ponieważ tylko jej szkodzisz, zostaw ją w ciemnym i ciepłym miejscu i daj jej się spokojnie rozwijać. Z gatunków, które wymieniłem na początku filmu, królowa nie potrzebuje karmienia, żyje z zapasów zgromadzonych w mięśniach po skrzydłach, dopiero gdy pojawią się robotnice, podajemy raz na kilka dni małe ilości, na przykład węglowodanów, trochę miodu lub wody z cukrem oraz białka, małe owady takie jak muszki lub kawałek mącznika. Podsumowując, hodowla mrówek to niesamowita przygoda, która uczy cierpliwości i obserwacji natury. Jeżeli chcesz więcej porad, testów formikariów i ciekawostek świata mrówek, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i napisz jakikolwiek komentarz. Do zobaczenia w kolejnym filmie na Euro Ant. Cześć!